Siemanko, z tej strony Kador, to jest drugi gameplay z gry Dying Light. Dokładnie jestem w tym samym miejscu, co skończyłem ostatnio, czyli w prologu gry. I mam właśnie rozpocząć trening wspinaczki.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabije się!
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz. A, a moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się!
Ogólnie polski dubbing nie jest zły, według mnie tylko po prostu
Łobace pomoc!
Jaja sobie z siebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co?
po prostu dziwny jest dubbing głównego bohatera yy, oraz <clears throat> po prostu ta
Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Panie.
mimika twarzy się tak zdaje nie zgrywać, tak czasami średnio pasować, no ale dobra, skaczemy.
Orzesz w mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Wątpię, żeby taka mała warstwa worków potrafiła zamortyzować mój upadek z takiej wysokości, no ale dobra, to jest przecież tylko gra. Yy, mam też dla was taką małą informację.
Często lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia.
Jeżeli chcecie przeczytać recenzję gry i to napisaną przeze mnie, to zajrzyjcie do opisu filmiku, tam macie link do y, mojej recenzji tej gry pisemnej.
Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Możecie zobaczyć, y, jakie są moje opinie właśnie na temat tej gry, jaka jest moja opinia, jaką ta gra dostała ocenę.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
Tak więc zachęcam do przeczytania tej recenzji.
Nieźle. Jak na nuba.
Tym bardziej, że się troszeczkę namęczyłem, żeby ją napisać, bo krótka nie jest.
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki.
To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
<clears throat> No nie jest trudny ten trening wspinaczki. Na pewno.
Dobrze.
Tym bardziej, że ja mam za całe wspinanie już obcykane, bo na swoim save'ie tę, tą grę już przeszedłem.
Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
A tu jest moja gra do nagrywania. Po prostu nie mogę się powstrzymać, żeby tej gry jak najszybciej nie przejść, bo jest naprawdę dobra.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu.
Jak już mówiłem w poprzednim odcinku, też czekałem w końcu na jakiś patch optymalizacyjny.
Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
Bo mój komputer średni, a gra optymalizacja też miała średnią, więc...
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Oj, teraz będzie ciekawy moment.
Co się... Co się ze mną dzieje?
Pamiętacie pierwszy odcinek? Tam nie ugryźli na samym początku gry.
Mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak!
Zombie, jestem zarażony.
Rahim, co się przed chwilą stało?
Ale żeby spowolnić moje przemienianie się, na przykład teraz wpadłem w taki atak.
Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Jestem w ty-, dostałem taki atak właśnie, który oznacza, że już zaczynam się przemieniać w zombiaka. No ale żeby to nie nastąpiło, będę musiał w najbliższym czasie zażyć dawkę antyzyny, czyli tego opóźniacza tego procesu yy, stawania się zombie.
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę anty... Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy. Hej, na co czekasz, co?
No to w drogę. Jedź windą na parter. Gdzie ta winda była?
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji?
Kwatermistrz.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja, nazywam się Crane.
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie. A właśnie. Mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę. Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc. Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie. Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę. Łatwo odmienić ich serca.
Dzięki. Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom. Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy. <laughs>
Dzięki za itemy. Sobie może je wyposażymy. Nocny łomot, jeszcze nie mogę go zrobić. Potrzebuję paru <clears throat> Potrzebuję paru rzeczy. No i wychodzimy na zewnątrz.
Na zewnątrz, co? Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
No, w końcu możemy wyjść z budynku.
Dobra, nubie. Doktor Zere już czeka w ciężarówce na boisku.
Teraz czas troszeczkę
Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe.
poszarżować po świecie gry. Dobra, zabijmy jakiegoś pierwszego zombiaka.
Nie da się przeoczyć.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane.
Akurat i tak muszę iść na tą stronę. Poskaczemy sobie trochę po dachach,
Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczku.
bo parkour jest tutaj naprawdę wyśmienity.
I staraj się być raczej cicho. Hałas przyciąga tych skurwieli.
Słuchajcie, to jest jeden z najlepszych systemów poruszania się, jakie ja w grach widziałem. Jeden z tych z najlepszych właśnie parkourów, tych wspinaczy i tak dalej, zaraz obok takiego Mirror's Edge'a, Assassin's Creed'a, czy jeszcze jakichś innych gier, które właśnie posiadały ciekawe, ciekawą mechanikę poruszania się. O, jest pierwszy zombiak. No to słuchajcie, jakby go tu zabić.
Strącimy go z budynku. Nara. No i pierwszy zombiak, no nie licząc tego, co był tam w wieży, już zabity. Bo tamten wieży to się nie liczył, bo to mi fabuła kazała go zabić. A tutaj sobie mogę zabijać już do woli. Tylko też póki co jestem dość słaby, więc lepiej, żebym troszeczkę nie szarżował aż tak mocno, bo jak widzicie, na przykład jakbym się rzucił w tych tutaj zombiaków, a właśnie można przeszukiwać. Jakbym się rzucił w tych tutaj, to nie wiem, czy bym miał taką dużą szansę, bo bronie mają słabe obrażenia, ja ogólnie mam yy, żadnych, żadnych umiejętności, jeszcze nie mam z całego drzewka umiejętności. Są trzy drzewka umiejętności. Żadnego jeszcze levela nie zdobyłem, więc no może troszeczkę pozdobywamy sobie siły. Widzicie, na górze ekranu jest, są takie dwa paski. Po pierwsze jest to, ten po lewej jest to pasek zwinności, a po prawej jest to pasek siły. I kiedy y, na przykład bijąc zombie, im jakiś bardziej potężniejszy przeciwnik, y, czy bardziej wymyślny sposób zabicia go, tym właśnie tych punktów, punktów walki dostajemy więcej, a zwinność to wiadomo, wspinając się, y, jakiś tam przeskakując, skacząc na jakieś tam worki i tak dalej, wszystkie te rzeczy związane z parkurem. I wtedy dostajemy za to doświadczenie. <clears throat> A drzewko przetrwania to za wykonywanie questów, ratowanie ludzi od zombie, zdobywanie zrzutów i tak dalej. Okej, weźmy swoją działkę antyzyny.
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Eee, miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się G R E.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. E, gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście.
W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i, i do czegoś dojść.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań. Ech, co to ja miałem?
Ruszaj się żwawo.
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Co teraz?
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
No, w tym mieście miały być te. Według tego, co postacie tutaj mówią, to w tym mieście miały być... O, mam wzrost poziom przetrwania. W tym mieście miały odbyć się igrzyska młodzieżowe. Ale epidemia wszystko zepsuła. No, przetrwanie dla początkujących.
Trzymaj się z daleka od Zira i...
Pierwszy punkt umiejętności wydany. Teraz pogadamy sobie ze Spike'iem.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z G R E wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa, a bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Ech, co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zastawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Bardzo przydatna rzecz są te petardy, wam powiem. Ej, wyjazd mi z drogi. Okej. Dobra, zabijmy jeszcze może jakiegoś zombiaka. Mogę już zrobić ten nocny łomot? Nie, jeszcze plastik i elektronika. Kurde, kiedy ja to znajdę? Dobra, to może zabijmy jeszcze jakiegoś zombiaka, tak. Tak, żeby sobie, żeby się rozluźnić trochę. A, jak szybko mi chcieli na plecy wejść. Szybko przeszukujemy i spadamy.
Póki co jest trudno, ale słuchajcie, później jak ja się nauczę takich pewnych umiejętności bardzo przydatnych, jakieś kopniaki, słuchajcie, takie specjalne rzuty judo i tak dalej, to już później to się dopiero zaczyna jazda w tym Dying Light, bo póki co to jest troszeczkę bieda.
Okej, najpierw bryka.
Jesteśmy bardziej zwierzyną niż łowcą, ale później im bardziej, im bardziej się nauczymy w to grać i im zdobędziemy lepsze bronie, większy level, więcej umiejętności, tym jesteśmy tu coraz większymi kozakami.
Podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Dobra, pułapka samochodowa uzbrojona. Przed premierą ja myślałem, że to będzie zrobione tak,
Ech, jestem na zewnątrz.
że...
Robię dla Spike'a.
Bo tak to się wydawało po tych filmikach, że każdą pułapkę, która jest w mieście, a ich jest od cholery w całym mieście, trzy rodzaje pułapek: ogrodzenie pod prądem, właśnie wybuchające samochody oraz pułapki świetlne na przemieńców w nocy. Ja myślałem, że to każdy z nas będzie musiał najpierw taką pułapkę uzbroić, żeby ją w ogóle musiał użyć, a to nie, one są już automatycznie uzbrojone i się bardzo cieszyłem, bo inaczej to by było kompletnie bez sensu według mnie.
Zajmę się tym.
Ale i tak póki co sam pułapek samochodowych nie będę mógł użyć. W ogóle żadnych, bo będę musiał, będę musiał wykupić na to umiejętności. Jak widzicie, szybko strasznie się męczymy, szybko. Szybko nam się kończy stamina, więc czasami lepiej spierdzielić. No właśnie, póki co w początkowej fazie gry najlepiej jest się trzymać gdzieś powyżej terenu. O, teraz spróbujemy chociaż w sumie coś zrobić. Nadziejmy go na kolce. O, i się nadział na kolce. Pięknie. To jest jeden z moich ulubionych sposobów zabijania zombiaków w tej grze. I warto je też uderzać w głowę oczywiście. Wzrost poziomu siły. Mhm, naucz się atakować z precyzją. Może ogłuszyć i tak dalej. Okej. Początkowo te levele lecą dość szybko, później to troszeczkę zajmuje.
Dobra, tam muszę pomóc jakiemuś uwięziono-, uwięzionemu ocalałemu. No ale dobra, to już chyba w sumie w następnym odcinku. To jest nadal, prolog nadal trwa. Prolog prawdopodobnie dokończę dopiero w następnym odcinku lub w sumie nie, w następnym odcinku chyba jeszcze nie. On jest dość długi. Więc jeszcze ten prolog pewnie troszeczkę potrwa. No ale okej, w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że ta gra, czyli Dying Light, wam się podoba. Jeżeli tak, to będzie jeszcze więcej odcinków z tej gry. Tak więc dzięki za oglądanie, cześć.